No kochaniutka, nie obijaj się, bo idziemy na jacht. Chodź, bo zaraz odpływamy. Kochani, to jest mój nowy jacht. Jeszcze nie dotarty. Pokaż. Będziemy go dzisiaj docierać.
A nie wolisz tego katamaranu?
O kuźwa, nie chcę tamtego już. Ten chcę.
<laughs> Katamaran.
Jestem niezdecydowany.
No oczywiście, jakby to było, jakby kochaniutki po drodze w każdym mieście nie zajrzał do sklepu wędkarskiego. Teraz też poszedł i tam buszuje. O tu, o tu, o tu, o. I tam buszuje, bo musi jakieś zanęty sobie kupić. No dobra, niech sobie buszuje. Jesteśmy w miejscowości Svolvaren. Pogoda nam dopisuje, piękne słoneczko. A tu ktoś jedzie za mną. O, przystań. A może taki kupić kochaniutkiemu. Katamaran. Fajny. Ładna żagluwa. Ale kochaniutkiemu i tamten bardziej się podoba. O ten duży, ten z tyłu. No musiałby tylko trochę w Sejmie popracować, żeby zarobić. Wszystkie balkony są oszklone. Kochani, to jest dobry pomysł z tymi balkonami oszklonymi, bo całorocznie można korzystać. Tu jest dosyć zimno, także i mocno wieje. Dlatego jak oszklone można sobie stoliczek postawić, krzesełka, kawkę sobie wypić i patrzeć tu na tą piękną wodę, na tą piękną okolicę.
No kochaniutka, nie obijaj się, bo idziemy na jacht. Chodź, bo zaraz odpływamy. Kochani, to jest mój nowy jacht. Jeszcze nie dotarty. Pokaż. Będziemy go dzisiaj docierać.
A nie wolisz tego katamaranu?
O kuźwa, nie chcę tamtego już. Ten chcę.
<laughs> Katamaran.
Jestem niezdecydowany.
O! Tego katamarana chcę.
Dobra.
Kochaniutka, zapakuj go.
Dobrze. Wyślę ci go.
Weź go na bagażnik go wrzucimy z tyłu.
Dobra. Okej, idziemy?
A zobacz jaki widok z tyłu.
Widzę, widzę. Ja to wszystko robiłam. Filmowałam.
Mnie nie robiłaś na widoku, ty.
<laughs>
Bo kochaniutkiego wcięło do sklepu wędkarskiego, ale wyszedł jak porażony prądem.
Aha, dobra.
Kochaniutka, jak zaparkowałaś, no?
<laughs> Nie wiem, jak chcesz.
Jak ja mam wejść?
Musisz sobie wstęgę musisz sobie przeciąć.
Trzeba mi trap opuścić tutaj.
Widzisz, paneliki. A i wiatrek jeszcze masz. A. Piękny, nie?
Kochana, to jest dla ciebie z tyłu, bojka.
<laughs> Która bojka? A to.
Ponton.
To, no. Fajny. Co tam kupiłeś?
Co?
No?
A, nie będę się chwalił. Byłem w sklepie wędkarskim.
Mm.
Przeżyłem szok.
Chodź, bo tak słoneczko mam w oczy.
Kochani, przeżyłem szok. Powiem wam szczerze, jak wam czegoś zabraknie, wędkarze, dostaniecie po kieszeni. Tu prosta rzecz. Ta, co u nas kosztuje, załóżmy 5 zł, 10 zł, to tu kosztuje 50 zł, 100 zł.
No niestety, takie ceny.
No taka realia. Obsługa jest miła. Kochani, przeponów stalowych nie mają. A jeżeli już wyciągną mi przepony, to na słonia. No ja nie będę łowił słoni tutaj. Nie ma, to po prostu duży niby asortyment jest. Gumy po pół metra, kochani.
Mm.
Kochaniutka by taką gumę nie rzuciła spinningiem. Dobra. W sklepie nie wolno było filmować na pewno, także musicie mi na słowo uwierzyć.
Lećmy do tego A. Hmm. <laughs>
Kochaniutki porażony wyszedł. Kochani, i takie widoki bywają. Ojej, oj. Coś pięknego. Teraz już wiem, kochaniutko, dlaczego ty nie chcesz prowadzić samochodu. Bo tu z fotela pasażera więcej widać. Dobrze ci się namówiłem. Naprawdę, jest się na czym oko zawiesić.
Nagrywaj. Nagrywaj, nagrywaj, później sobie obejrzę.
Teraz to patrz, pilnuj drogi.
Patrzę na ten autobus.
No. Kochani, takie widoki.
Kochani, w Norwegii też są takie miejsca, gdzie zabrakło materiału i po prostu zrobili tak skromniej. Tak jak u nas Mierzeje bardzo skromnie zrobili. Znaczy skromnie, nie wiem, czy skromnie zrobili. Dużo by dali, a skromnie wyszło. I kochani, przejeżdżamy teraz przez taki mosteczek, gdzie ruch jest tylko w jedną stronę. Raz w jedną, raz w drugą, raz w jedną, raz w drugą. Po prostu zabrakło materiału. Po co to dwa pasy robić? Może być jeden. Ktoś przetupał pół pieniędzy i wyszło połowa mostu. Ale to i tak dobrze zrobili, że zrobili w ten sposób, bo jakby zrobili połowę mostu tylko do połowy. Może kiedyś zrobią drugą połowę. I już jesteśmy po drugiej stronie. Tam towarzystwo czeka do przejechania na drugą stronę. No nawet to, jak powiem, ekonomiczne. Za te same pieniądze można zrobić dwa mosty. Dwa razy po połowie. No. A tych mostów tu sporo. Wzięli, policzyli i takim to wyszło. Zaczynają się strony takie, że aż się chce okno otwierać i wyskakiwać. Jest tutaj stosunkowo wąziutko, kochani, ale teraz spójrzmy, co tam mamy z tamtej strony. Zobaczcie, co widać. Droga, kochana wycieczka. Na prawo góry, na lewo ocean. Po środku dawne suszarnie ryb. I kochani, wszystko się wyjaśniło, gdzie jest druga połowa mostu. Jak przejedziecie kilkaset metrów, znajdziecie drugą połowę mostu. No, Norwegowie pomyśleli, za jedne pieniądze zrobili dwa mosty. Tak by wyszedł jeden. A tak sobie postoją trochę turyści. Turystom się nie śpieszy, mogą sobie postać. W zasadzie tutaj na Lofoty to w zasadzie tylko turyści przyjeżdżają. O! O! I koreczek mamy. No, ciekawe rozwiązanie. Bylebyśmy na moście nie stali. Ja wam powiem szczerze, że jednak lepiej jest tak usiąść w fotelu w domu i to oglądać, bo <laughs> bezpieczniej, bezpieczniej.
Ktoś pierwszy raz jedzie tą drogą przez Lofoty, no to jest co chwilę zaskoczony i to w różny sposób. A to jazdą norweską. Kierowcy norwescy są stosunkowo brutalni na drodze, oni jadą szybko. A to jakimiś właśnie mostami połówkowymi. No nie powiem, że to jest złe, no. Coś ciekawego. Drugi raz jak już się jedzie, to już tak człowiek do tego podejdzie bardziej
Luźno.
spokojnie, luźno. No pierwszym, ale kochani, ja wiem, dlaczego oni zrobili po pół mostu, żebyśmy stali i
Polak. <laughs> Nie zauważyli.
podziwiali te krajobrazy, kochani. To po to jest zrobione. No tak jakby każdy jechał, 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 to by może nie zauważył tego. No więc poczekamy na zielone światło i do przodu.